Mieliśmy dzisiaj okazję uczestniczyć w uroczystościach związanych ze dwudziestoleciem naszej jednostki O S P Wilkowice. W ramach tych uroczystości komitet fundujący sztandar przekazał nowy sztandar dla naszej jednostki. Stary sztandar był ufundowany również przez Komitet Społeczny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Zastąpił, tamten poprzedni zastąpił sztandar P R L-owski z sześćdziesiątego piątego roku. Takie studwudziestolecie to jest świetna okazja, żeby wymienić ten sztandar, żeby, żeby społeczeństwo ufundowało nowy sztandar. Taka propozycja padła, dla nas to akurat jest też świetna okazja, żeby tą uroczystość dwudziestolecia uświetnić taką, takim darem od społeczeństwa. W uroczystości uczestniczyli posłowie, pani poseł Małgorzata Pępek, pan poseł Mirosław Suchoń, samorządowcy, organizacje społeczne, zastępca komendanta miejskiego i prezes Związku Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej. Impreza przebiegła szybko i sprawnie. Wszyscy starali się skracać swoje przemówienia, bo było bardzo ciepło. Strażacy stali w pełnym słońcu, więc to było też dla nich trudne. Sztandar został poświęcony przez proboszcza tutejszej parafii, księdza Mirosława Włocha. Dziękuję.